Siema, jestem Vixu Pixu i dzisiaj gramy z Kryptonem.
Gdzie toaleta?
Chyba tutaj, w tej budce. Coś mi się tak wydaje.
Toaleta. A, racja, racja, racja. Siema widzowie, mówi to Krypton, a to jest kolejny odcinek z... Nie, zaraz, nie kolejny, przepraszam. I pierwszy odcinek u Wixa z Where is Cassie?
Kolejny.
Czyli gdzie jest Cassie z FNAFa Security Breach Ruin po ocaleniu Grzesia, ale u mnie jeszcze nie ocaliliśmy Grzesia, ale Cassie pewnie się udało przeżyć i ona utknęła w jakimś domu, bo ktoś ją gonił. Nie wiemy kto, nie wiem dlaczego musimy ją uratować. Kasiu, idziemy ci na ratunek!
Yep. No to jest wszystko. Nagrywamy to, bo dostałem taki komentarz od Laury Gaming, także pozdrawiam serdecznie.
O.
No i dobra.
Pozdrawiam serdecznie!
<laughs> Dobra, dawaj tutaj do Two Players. Jednak przydaje się to.
Ej, tu jest anywhere. Dobra. Nie znam angielskiego. Cassandra. A, Cassandra zaginęła, dobra.
Spokojnie. Myślę, że każdy będzie w stanie sobie sam przeczytać.
Nie było jej w domu.
To więcej rozumiesz.
Ja nie wolę tłumaczyć, bo tłumaczenie mi wychodzi jak dziecku z podstawówki. <laughs> Czyli słabo.
A. Ale polecam ci też jakieś filmy oglądać, bo ja na przykład ostatnio, jak jakieś filmy oglądam z telewizji czy coś, albo z YouTube'a na przykład, po angielsku, nie?
No.
A z YouTube'a oglądam tak 70% kontentu, jakie oglądam, to jest za granicą po angielsku, więc przydaje się to, nie?
Ej, jeden z nas chyba, ej, chyba jeden z nas tutaj będzie dziewczyną.
I fajnie się ogląda. Nie, bo jest sister, czyli pewnie jeden będzie, czyli obaj pewnie będziemy. Jeden będzie siostrą, a drugi będzie tą Cassie chyba. Nie wiem. A ogólnie jeszcze sorry za lagi, bo mam lagi w ciule, ale to już tam życie.
Ja tam mam zarąbiste. Ja tam mam zarąbiście.
Jakiego masz kompa?
Gdzie? Kurde, gdzie ja jestem?
O! Halo, puk puk. Ej, dobra, co jest? Ej, czy ty też jak się ruszasz, to masz...
Halo?
Czy ty też jak się...
Brodę mi widać!
No właśnie.
Brodę mi widać! Nie można wejść do drzwi!
Dziwnie.
Czemu nie można?
Okej. Czekaj, czekaj, czy ja tu mogę coś zmienić? Camera sensitivity.
Kluczyk! Kluczyk! Mam kluczyk! O, chętnie wejdę.
No, no, no. O. Ej, dobra, jak dziwnie, czemu jak ja się ruszam, to się cały ten rusza, czekaj. Można to jakoś wyłączyć.
What's that, Cassie? Dzień dobry, dzień dobry!
To mi bardzo przypomina to Before the True, nie? Jest strasznie podobnie.
Kurde! Światło zgasło! Znajdź światło. Ale przecież nie mam kluczyków!
Chyba ktoś korki wywalił.
Kurde!
Dobra, chodź, mam ten.
Ej, ja się przestraszyłem. Świeczkę, mam świeczkę.
Co, masz złe wspomnienia z ogniem? <laughs>
Nie, nie. No ej, Tafton ma złe wspomnienia z ogniem, nie ja.
Tak, też mi to <laughs> przyszło do głowy.
O Daftona się odwołujesz.
Też mi to przyszło do głowy.
Ej, mówię, dobraliśmy się jak bracia.
Żart poszedł za mocno. No.
Dobraliśmy się jak bracia.
Kurde.
<laughs> Ej, w ogóle, bo już robiłem tą miniaturkę z tego Before the True, zanim w ogóle to zmontowałem, nie?
Dobra.
<laughs> I wziąłem se twojego skina z Robloxa, pobrałem. <laughs> I jakąś taką dziwną pozę ci przybrało.
Mam miskę, chcesz zupę? Chcesz zupę?
Ona jest pusta. Jak lubisz powietrze, to możesz ten, ale ja tak się.
O, ale ty mnie znasz, ty mnie za dobrze.
No.
Pozwól, że się tu rozkoszuję za krzakiem.
Ej, dobra, co my tu mamy zrobić? Chyba jesteśmy na to za głupi.
Nie wiem, ta miska.
Super. O nie! Czy tu jest serio znak wodny?
Mam miski.
<laughs> Oh my god. Jest.
Ja mam cztery, ja mam trzy miski. Coś z tymi miskami mam zrobić? Kompletnie nie wiem.
Wiesz, jakby coś nie działało, to. O, tutaj jest ten, tutaj jest telefon. O, czekaj, czekaj, tu coś było. Czekaj, read chyba. O, read. O, dobra, czekaj.
Get awkward here. Tylko nie czytaj tak.
Pojechaliśmy kilka dni temu. Czekaj, kurde. Czemu to zniknęło? Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja sobie ustawię na polski, poczekaj, ja sobie na polski ustawię.
Pojechaliśmy na wycieczkę. Spokojnie, ja przetłumaczę.
Polish sandwich.
Pojechaliśmy na wycieczkę biznesową kilka miesięcy temu. Czemu to gówno znika?
Nie wiem. Polski.
Nie spodziewamy się, jest mała szansa, żebyśmy wrócili do domu przed projektem, przed ukończeniem projektu.
Get awkward here.
Zaopiekuj się domem i sobą. Tak, Józef, no. See you soon. Aha, czyli nasi rodzice, słuchaj, nasi rodzice wyjechali, czyli zostaliśmy sami.
A jesteśmy opiekunkami. Ale zaraz, to nie powinien być dziewczyna i chłopak, albo dziewczyna i dziewczyna, a ja jestem chłopakiem.
Dobra, coś otworzyłeś?
Kurde, ale cringe, ale cringe. Nic nie otworzyłem. Mam miski, jak chcesz, poczęstuję.
A skąd ty tą miskę wziąłeś?
Misko z powietrzem.
Ej, może coś z tym jest.
Z kuchni.
Jak coś nie będzie grało, to można zawsze chapter drugi <laughs> zagrać. Ej, tu coś jest.
A tak będzie jak w Before True. Co jak będzie jak w Before True, że nie będzie można?
<laughs> To ci powiem, że będziemy w ciężkiej sytuacji. I znowu będzie tak jak tam, że będziemy chodzili pół godziny i nic nie znajdziemy.
Może...
O Jezu.
No wiesz, Before True to akurat było normalne, bo to była gra na logikę, a mówiłem, na logikę to... Nie, na logikę jeśli byłeś dobry w szkole, to zdasz to z palcem w nosie. Znalazłem kolejną miskę. No mam miski. Poczekaj, może coś w kuchni... A!
Gdzie ty tą miskę znalazłeś?
Załapałem! Pa! Miski układam.
A, trzeba ułożyć! Dobra, ułożyliśmy do tego, do kolacji chyba. Jeszcze trzy krzesła trzeba by.
Słyszałeś to?
Nie? No i co teraz? Candle.
Poczekaj. Moją zupę trzeba ugotować. Poczekaj.
<laughs> Tak, i potem mamy świeczki, żeby. O, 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 czekaj, czekaj, tu coś mogę zrobić. Tu jest jeszcze jedna. Weź to, weź to, weź to, weź to.
Szczotka można podnieść. Nie mogę też nóżki wziąć.
Ej, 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 chodź tu.
Ja jej nie mogę wziąć. Pomóż mi.
Ale wszystko, co się zmienia tak myszka, to można coś zrobić, więc coś trzeba pokminić. Dużo jest takich rzeczy tutaj. W ogóle widziałeś taką gierkę na Steamie jak. O, ej, a weź to spróbuj wziąć. Tu jakieś zupy są, patrz.
O.
Gdzie?
Może faktycznie trzeba jakąś kolację zrobić.
Mogę podnieść! Mogę podnieść! Podniosłem...
Możesz?
Mam tarczę! Mam tarczę rycerską!
Dobra, dobra, to nalej tu im. Weź coś tu spróbuj zrobić.
Co nalać?
Może zupy trzeba nalać. Nie wiem.
Ej, poczekaj, poczekaj.
O, patrz, mam pomysł. Trzeba jeszcze cztery filiżanki i jeszcze trzeba to krzesło ten przesunąć.
Mam nóżkę od stolika.
I może coś się stanie.
Mam nóżkę od stolika.
No też mam nóżkę od stolika, ale...
Gdzieś to pasuje. Kolejną mam nóżkę od stolika. Mamy trzy nogi. I jedno siedzenie.
Nie wiem jak ty, ale ja mam dwie.
Poczekaj. Czy to mogę... Ej, poczekaj, może to na krześle da się postawić?
Może coś mogę z nóżką zrobić?
Nie, nie da.
Tu? Nie.
Ja nawet nie noszę światła, bo mi niepotrzebne. Do życi to światło.
Polecam ci taką grę jak Five Laps at Freddy's. To jest tak, grałeś kiedyś Mario Kart?
No, grałem. Zależy w jakie Mario.
W Mario ogólne grałem, w Mario Kart też nigdy nie grałem. To polecam ci, bo to jest taki FNAF, ale taki masz pojazdy i jeździsz po mapie, nie?
W Mario Kart też.
Bardzo fajna gierka. Co prawda mega zbagowana, ale spoko.
Aha.
Wyszła niedawno, odcinek nagrałem. Od razu dzień później wrzuciłem, więc no wow.
Dobra. Może usiądę na tym krześle, może zobaczymy. Świeczkę. Ogień miłości, pa. Ogień miłości.
Szkoda, że to nie live, bo by się przydało coś wiedzieć. Dobra, a mogę to jakoś podgrzać tą zupę? Ej, czekaj, bo mi pies strasznie ten... Idę na chwilę na dół.
Dobra, widzowie, Wixa. O, coś odstawiłem. Zastanawianie, bo to siedzenie, które tak, to wygląda jak tarcza.
A co ty masz? Pokaż, pokaż, pokaż.
Odstawiłem. Ja odstawiłem, mam nogi, mam nóżki.
Gdzie to odstawiłeś? <gasps> Pa, trzeba, jesteśmy debilami, trzeba złożyć to.
No.
Trzeba to złożyć. Weź to kliknij.
Krzesełko.
E albo ten, no.
No, klikam. Mam.
Masz wszystkie? Dobra, i co teraz?
Chyba tak. Mogę.
Może teraz można inne rzeczy ten.
No, dać.
Kurde, no podnieś to. Czemu to gówno się nie... Noże są, te.
Co możemy zrobić?
Zupa, zupa, zupa.
A to krzesło? Nie wiem.
Zupa. Obiad.
Zupa, zupa, dupa.
Dobra, no nie wiem.
Pa, ja idę po wszystkim i patrzę, czy czego nie mogę podnieść w ręce. Może do lodówki trzeba zerknąć? Nie wiem. Jakie prawo. Ole.
I have no idea.
Widelce? Nie.
Dobra, może inne drzwi można już?
Kosz? Nie. Podniosłem coś.
Dobra, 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 to szukamy. Kurde, ale mnie denerwuje to, że...
Nie jest to tablica taka do przyzywania duchów?
Nie wiem, wyglądało od boku trochę jak tablica korkowa. Taka wiesz, że się pineskami przypina. Dobra, no na dworze to już tu nic nie można zrobić, więc...
Dokąd mogła ta tablica sobie pójść?
Idyky. Może tu znowu coś w kuchni, kurde, no dziwny ten horror jest.
Bo wszystko jedno o kuchni. A zaraz będzie o toalecie. Patelnia leży nie w tym miejscu.
Ty, wskoczyłem, widzisz? Widzisz?
Szafka się rozwaliła.
Ej, dobra, bo jakimś cudem ja nie mogę prawie nic podnosić, a ty możesz wszystko, więc weź tu Pa, klucz dostałem.
Zarąbiście.
Launch key.
Fajnie, idziemy sprawdzić.
Dobra, co to jest? Czekaj, czekaj, to jest... O, dobra, to jest do tego. O kurde, o kurde, nie wiem, czy to mogę pokazać na odcinku.
Jest, to właśnie. To.
<laughs> Nie wiem, czy to mogę pokazać.
Cassie bawiła się planszą Ouija.
Czekaj, co to jest? Co to jest? Aha.
Ouija, no to co do przyzywania duchów. Pokazywało się na literki i się przyzywało.
<laughs> Ale to jest jakiś rytuał, nie wiem. Nie. Dobra, kliknąłem.
Weź się, pociągnij za wajchę.
Okej, coś się może otworzyło.
Odpaliliśmy światło. Światło odpaliliśmy.
O, światło. Czyli prąd jest, dobra, dobra.
Nie, No wszystko.
Myszką E czy jak? E?
E. Możesz też myszką.
No to u mnie nic nie działa. U mnie nic nie działa. Tego nie mogę na przykład podnieść.
Moją świecę postawię. Poświęcę moją świecę. Dobra, nie da się, zagłupia.
Ej, no bez kitu, ja nic nie mogę ten.
O, mam.
Weź tu, bo tu jest świeca żółta.
Też a, nie mogę.
No i ty to możesz podnieść, czemu ja nie mogę? Co się dzieje?
Nie mogę a nie, poczekaj, mogę.
Dobra. Mogę coś przeczytać?
Muszę dobrze złapać. Mam.
O nie.
To dobrze?
Czemu to się świeci?
Dlaczego świeci?
<laughs>
A nie wiem. Dlaczego świeci? Nie wiem, może bo przyzywamy duchy.
Co to był za dźwięk?
Co to był za dźwięk? Pies szczeka sąsiadów to otworzyła.
<laughs> Obydwa jeszcze gorzej. <laughs> Obydwa jeszcze gorzej to przeczytaliśmy. O kurde. Siema.
Cassie.
Wygląda trochę jak Slendrina.
Elo.
Myślę, że Cassie jest opętana.
Ta z Granny?
Ta, ta. Ty, czwarta w nocy jest.
Żona Slendera.
Nie, to jest córka Slendera, nie żona.
Czwarta je?
No.
A jak wygląda żona Slenderma?
<laughs>
Jak wygląda żona Slendera? Też łysa? W garniturze?
No to jest ta druga baba.
Futrze?
To jest ta druga babcia, co jest w kilku grach o Slendrinie. Kiedyś ci może pokażę, jak nie zapomnę.
To nie... A, to ta druga.
No, taka siwa, nie? Dobra, tu jest basement, czyli to na końcu pewnie będzie.
No jest tam taka baba. Stara.
Tu jest bathroom.
A tu jest światło w kuchni. Się możemy zobaczyć. O co kamana.
Bedroom. Okej, no może coś znowu w tej kuchni. A na dwór trzeba. Sprawdź kuchnię, ja wyjdę na dwór. Nie.
Byłem już w kuchni, niczego nie ma.
No kurde, coś musi być tu. A weź spróbuj na ten telefon. Zadzwoń może gdzieś. Tutaj, tutaj, tutaj.
Gdzie? Po 102...
Mordo, mordo, gdzie ty idziesz?
Idę do... Tam się świeci, nie pytam.
Tam masz telefon, spróbuj użyć.
Świeci, świeci, cza, cza, cza. Świeci, świeci, cza, cza, cza. Nie mogę go użyć. Jeszcze nie ta pora. Zlew, nie mogę go odkręcić.
Dobra, no przywołaliśmy ducha. What next?
Ducha Cassie.
Ej, ej, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu, mam pomysł. Mam kilka pomysłów.
Do ciebie.
Weź spróbuj te obrazy albo telewizor.
Masz pomysł, a który wypali?
Obrazy albo telewizor spróbuj coś kliknąć. Bo u ciebie to działa, u mnie nie.
Ja jeszcze tutaj pochodzę i będę patrzył. Ma jakiś papier, nie wiem. Tu są kartki rozrzucone. Czyli kogoś przyzwaliśmy, dobra.
No tą Cassie, ona jest opętana jakoś.
Czyli pozytywy mamy tej historii.
Pa, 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 klucz tu jest.
Ja nie mogę.
Bedroom key, dobra, dobra, tu się faktycznie trzeba mocno rozglądać. Tu chyba był bedroom, nie?
Są białe oczy.
Siema.
Siema.
Białe oczy, cała postać była.
Wow.
Pa! Teddy bear! Ej, no to jest przecież Slendrina jak kino, patrz na to.
Ale tutaj romanse musiały być.
No, tu jest nawet misiek.
Teddy bear. To jest ten mistrz z Granny. Przecież mu też się oczy świeciły, jak psie nie powiem co.
Albo... Dobra, zrobiłeś coś? O! Nice, nice.
Położyłem.
Dobra, czyli bash 1.
A, pędzel. Pędzel. Mam pędzel.
O, teraz będziemy musieli kod.
Będę malował.
Nie, nie będziesz jak jeden malarz.
6, 1. Kolejny. Mam różowy, mam różowy.
To będzie kod do sejfu pewnie.
Różowy. Pinkie Pie. Pink Pie.
Skąd ty to masz? A, faktycznie są tu rozrzucone.
5, 6, 7, 5. No, zbieraj i maluj.
6, 8, 1, 5.
6. Skrzynka. Skrzynka, skrzynka.
Co tam było?
Klucz do łazienki, do łazienki, chodź do łazienki. Do kibla.
To ja wiem, gdzie jest łazienka.
Do kibla.
Der, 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 tutaj.
Poprawiamy satanistyczne znaki.
Ty, ale łazienka.
Wow. Papier, papier. Weź zabierz. Jest zdjęcie Kasi. Kasia, ej, jaka słodka, zobacz. Chodź tutaj. Ej, mydełko. A ty ja, mydełkowa.
Mhm.
Dobra. Nie otwieraj tej szafy. Nie otwieraj tej szafy. Coś mnie tam złapało.
Okej, mam
To Cassie na mnie wyskoczyła.
część szyby.
Ej, na mnie Cassie wyskoczyła.
Ej, dobra, trzeba złożyć lustro.
Ja mam szybę. Poczekaj.
Masz? O, a bo tu są rozrzucone. Nie, tu jest jedna.
W wannie? Serio, na mnie Kasia wyskoczyła. Ja nie mogę.
Kasia.
Kasia. A nie Agnieszka, która już tu nie mieszka. Szczoteczkę do zębów znalazłem. Chcesz?
O, patrz, ja też, weź tu połóż.
Dobra, se zęby umyję.
Kolejna szczoteczka.
Szuru, szuru, buru. Zielona. Mój kolega Ksawer by się cieszył.
Okej.
Znowu usłyszałem satanistyczne dźwięki. To nie wróży nic dobrego.
Cieszyłby się, że umyłeś zęby. O kurde, znowu.
Kur!
Nie wiem, dziwna ta gra, w sensie.
Nie strasz mnie, ty głupia babo! Ło, coś tu się pali. Kominek.
O, nie, teraz ja się palę.
No, a co, nie wierzysz w 2017?
<laughs> Nie wiem, może.
Patrz za skrzynkami, patrz za skrzynkami.
No nic tu nie widzę.
Świeca. A może to ten szyb? 618. To coś na płótnie.
A proof that the human.
Wiksu!
No.
Wiksu! A coś to coś na płótnie. Weź mi to podyktuj.
A, no w sumie. Dobra, to idź tam, ja ci podyktuję.
Podyktuj to.
Ja myślałem, że ty wpisałeś ten kod do tej skrzynki.
6, 8.
8, 1, 5.
Działa! Ale jestem mądry.
Big brain moment.
Przeczytaj. Chronione przedmioty osobiste.
Dobra, ja to przeczytam, spokojnie, ja to przeczytam.
No daj mi teraz przeczytać.
Czekaj, gdzie to jest?
Daj mi raz.
I saw a personal item upstairs.
Nie, tutaj jest. Ej, znowu mi się na angielski przełączyło. Co to ma być? Co to za satanizm?
O, czekaj, dobra. Protect personal items. Reminder for Cassie, keep those items. No, czemu to się patrzy? Protect from damage. Those five items protected by the spirit, stay strong.
Stay in our real. Okej, czyli mamy znaleźć 5 przedmiotów, które mamy rozwalić i uwolnimy ją. Czyli mamy pamiętnik, teddy bear, personal photo i tą tablicę. Dobra, chodź najpierw po tablicę, musimy je chyba spalić.
Ej, miś. Miś, wiem gdzie jest. Miś i pamiętnik też.
No wiem, ja wiem wszystko, gdzie jest, tylko chodźmy najpierw tutaj, bo jest najbliżej. A, zniknęła ta tablica.
Chodź, tak, pamiętnik. W łazience to było jej zdjęcie. Nie rodzinne.
No, personal, czyli jej prywatne, nie?
Jej zdjęcie. O, jak była mała.
Dobra, zabieramy.
Co jeszcze?
Jeszcze tablica i jedna rzecz. I musimy spalić pewnie w kominku. Dobra, to chodź, już idziemy spalić.
Ale założę się nas Kasia powstrzyma.
No na pewno to będzie tutaj.
Zniszczyć to mamy.
No wiem, ale może najpierw musimy to zebrać.
A czegoś jeszcze nie wzięliśmy?
Ale ostatnia rzecz jest zamazana. Bo musimy mieć 5 rzeczy, a jest pokazane tylko ten.
Ja bym mógł to przeczytać. A nie, dobra, mogę.
No nie musisz czytać, ja ci mówię, tam ostatnia rzecz jest nienapisana.
4, dziennik, misiek, zdjęcie, tablica OG-a? Nie, jaka? I jakaś rozmazana rzecz.
Chodź, chodź, poszukamy tego. Dobra, w którym pokoju czegoś nie było?
Może stolik z satanizmem. Może stolik z satanizmem całym zebrać.
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery.
Mydło! Mydło! Pewnie chodzi o mydło.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Mydło! Dawaj mydło.
Czekaj, jest 5 pokoi.
Mydełko.
Może w tym ostatnim coś będzie.
Może w tym...
W tej piwnicy może coś jest.
Ale wszystkie otworzyliśmy.
Ja mam teorię, że to może być telewizor.
Poczekaj, nie idź beze mnie. Aż nie idź beze mnie. Gdzie ty jesteś? Zgubiłem cię. Nie baw się ze mną, to mnie nie bawi.
Nieważne.
To mnie nie bawi.
Jestem gdzieś, gdzie mnie nie ma.
Nie chcę być sam z tą wariatką.
O nie, bo mnie chyba widać przez ścianę.
Ale ty udawanie to robisz.
W hide and seeka to ty nie umiesz się bawić.
Siup, siup.
Dobra, nie wiem, co tu może być.
Przepraszam bardzo, ja nie znam wszystkich gier, więc nie moja wina.
Ja też nie znam, przecież gram to pierwszy raz tak samo jak ty.
Ej, miskę!
Co?
Ale jestem genialny, miskę! Musimy znaleźć miskę.
Miska? No dobra, idziemy. To była w kuchni. Dobra, to idź szukaj gdzie indziej.
Ja bym poszedł do jej pokoju.
Tylko no z drugiej strony ja nie mogę nic podnosić, więc...
Nie, dzięki.
Znaczy raz to działa, raz nie, więc... Trochę się boję, że wiesz.
Ja się boję iść sam, ja boję się iść sam.
Spokojnie, spokojnie. A weź tu spróbuj.
Poczekam.
Skrzynkę z prądem, może coś...
Albo po prostu ja to odkryję jak zwykle. Bo odkryłem kod do sejfu, a widzisz?
No, no kod do sejfu to też się domyśliłem.
Wystarczy tylko trochę pomyśleć.
Dobra, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Ja idę do pokoju jej, może tam coś zostało ukryte.
Soup.
Co tu? Dobra, ciuchcia.
Ciukcie? Co? Wielki rak? Rak dupak. Dobra, a może na... Czekaj, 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 może możemy to położyć na ten stół do tego. Nie, to chyba nie tu. Albo musimy mieć wszystkie przedmioty.
Nie.
Albo to jest tak, że jeszcze inne miejsce i musimy po prostu, wiesz, wszystkie przedmioty tu dać i wtedy dostaniemy to, nie?
Radio.
Albo po prostu gdzieś to jest i nie widzimy. To jest opcja.
Szukam czego, co się rzuca w oczy i wywołuje podejrzenie.
No ale to raczej będzie właśnie coś, co nie rzuca się w oczy, nie?
To mogło być jej.
Nie wiem, nie wiem, nie widzę tu nic takiego.
Na pewno nie radio, na pewno nie telewizor. Poduszka też nie, może donica, ale też nie.
No kurde, nie było nic w piwnicy, no to pewnie tam musi być, ale... A może to jest świeca? Chociaż... Nie no.
Ja myślę o mydełku, ja myślę o mydełku. A ty i ja. W toalecie może coś jest. Nie, dobra, nie ma. Ktoś tu był i klapy nie zamknął.
A to skurczybyk.
Co skurczybyk. Krzesło, krzesło, krzesło.
Może faktycznie coś jest na suficie. Nie wiem.
Może ja. Może ja jestem tą wymarzoną rzeczą.
Ja myślę, że to moglibyśmy wziąć, ale to...
Ej, pana mnie, ja już znalazłem tą rzecz.
Ten megafon.
To ja jestem tą rzeczą. Ja muszę umrzeć, żeby inni mogli żyć. Uciekaj, ja się poświęcę. W horrorach zawsze się poświęcała jedna osoba, żeby druga mogła uciec. Tylko nie wiem, gdzie ty uciekniesz.
O, ty, ale wziąłem dwie świeczki.
Więc
Może to jest przeznaczenie. Patrz, wziąłem dwie świeczki. Mam 1 i 5 przedmiot. Kurde, no nie wiem, spróbujmy tu coś ten. Nie poddamy się w takiej gierce.
Potrzymam tak nad ogniskiem.
Nie wiem, chodzę z tym teddy bearem.
A ja chodzę z tą książką, która należy do Kaski.
A może musimy wyjść? Pa, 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 pa. Pa, może musimy wyjść.
Co?
Chodź tu, chodź tu, chodź tu na dwór. By pisało, że ten, no to sugeruje, żeby rozwalić, ale może jak wyjdziemy, to nie będzie miała dostępu do tych przedmiotów i po prostu ten. Chodź tu, chodź tu, gdzie ty polazłeś?
Odczynimy z niej satanistę. No, nie widzę, żeby to nas doprowadziło do...
No.
Patrzę po doniczkach. Może to gdzieś wsadziła.
Dobra, ale musimy się razem trzymać, musimy się razem trzymać. Może tu to można dać. Gdzie ty jesteś?
Halo? Jest tu płyta winylowa.
Gdzie jest? Chwila, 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 gdzie jesteś, gdzie jesteś? Dobra, nie wiem, chyba nie ogarniam.
Ja tam wierzę w nasze możliwości.
Chuj, po co jest możliwość otwierania szafek, jak i tak nie można tego tworzyć? Kim bylące.
Mrs. Crazy, make his my name.
Mogę trzeci raz podnieść to?
Lampka.
Nie, idę jeszcze raz to przeczytać, może coś pominąłem. Brońmy je, ale nie możemy ich bronić, bo one trzymają tego ducha, czyli... No i nie piszę, kurde, to piąte. Co?
Patrzę pod krzesłami, za krzesłami, w krzesłach, pod krzesłami. Znowu to nie ma kompletnie sensu, ale to jest...
Ej, dobra, podniosłem czwartą świecę. Co jest grane?
Co jest grane? Tego nie wiem. Nie mogę jeść, nie mogę spać.
Ale Zenek wleciał.
Co poradzić mogę na... Próbowałem na pizzę zadzwonić lub na policję, bo nas porwano, nie mamy jak stąd wyjść.
No, sami tu przyszliśmy.
Wyjechaliśmy za granicę na kilka miesięcy. Coś musi tu być, jakaś wskazówka, nie wiem, jakiś kod, szyfr.
No dobra.
Nie no, powinno pisać coś związane z tą ostatnią rzeczą, ale wszędzie już byliśmy i nic tu nie ma.
Wszystko sprawdziliśmy. Jedyne co to jest ta kartka, która mówi, że tablica, przypomnienie dla Cassie, zachowaj przedmioty, chroń je.
No dobra, tylko że...
A, dla Cassie! To może musimy ją znaleźć. Ona może doprowadzić do tych przedmiotów.
No tak, no nie, i my już mamy te przedmioty i ona miała je bronić, żeby dalej być opętana, tylko że...
Piątego. Jest na ty. Coś jest na ty. Kończy się na ty.
Jakie na ty? Czekaj, idę tam. Co?
Nie zauważyłeś? Zaczyna się na ty. Zaczyna się na ty i kończy się na ty.
Gdzie to piszę?
Ta rzecz się kończy na... Ta się rzecz kończy na dwa... Zaczyna i kończy na ty.
Na pewno na ty to jest? Nie wiem, ja tu nie widzę.
No. A masz...
No dobra, no wierzę.
A to jest inne... A to coś jest innego, to chyba nic innego niż ty. Może to być ły, ale...
No dobra, co jest na ty po angielsku? W sensie na końcu.
Na ty. I kończy na ty.
O kurde, ale burza dupła. No dobra, no chyba zaraz będziemy kończyć, bo jak nic nie zajdziemy, to trochę lipa.
Talerz? No talerz to...
Phone. No to też nie.
Nie no, chociaż musimy to zrobić. No nie możemy tak łatwo się poddać.
No chciałbym, ale to już nie wiadomo co zrobić, nie?
Chłopie.
Już wszystko przejrzeliśmy.
Na ty. Mogę świecę podnieść.
No,
To dobry znak.
nie, chyba nie.
Dobry znak.
Kurde, no nie chcę tego piąty raz czytać, ale...
W zegarku? Ja się mogę wspinać po szafkach.
No, ja też.
Fajny, fajny gratis.
Nie wiem, komputer. Komputer, komputer. Gówno tam nie komputer.
Jak mogę się wspinać po szafkach, to idę do innych szafek. Zobaczymy, czy coś tam będzie. No utknąłem w szafie!
Spam spacją. Jak ty tam wlazłeś? Jak ty tam wlazłeś? Co jest?
Ratunku! Uciekaj!
Ciebie już się nie da ocalić.
Uciekaj! Zostaw mnie!
Może dam ci misia.
No nie da.
Ciebie już się nie da ocalić, jesteś stracony.
No daj mi się.
Ej, jak ty tu wlazłeś? Co jest?
Wiesz, że nie wiem. No bym chciał wiedzieć. Jakoś może się tam da wyjść.
Pobugowana ta gra.
Tylko muszę wymyślić. Tylko muszę jakiegoś buga mózgu wymyślić.
Baga mózgu. Bug mózgu to jest lag.
Zaraz jakiegoś buga wymyślę.
Nie, no serio, nie wiem jak ty tu mogłeś.
No dobra, jeden pies.
Dobra, nie wiem serio, co tu może być. Nigdzie, żadnej podpowiedzi, zero. Nul. Nul. Dobra widzowie, no chyba nic tu już nie znajdziemy. Poddajemy się? No właściwie to poza nią.
Słuchaj, mogę być uwięziony w szafie, ale ja mam nadzieję. Ja wierzę w to. Musi nam się udać, nie możemy się poddać.
No jak już wy... Ale nie, i tak tego nie przejdziemy, bo... A możesz mi to jakoś dać? Weź tak, może jakiś spróbuj połóż. Bo nie przejdziemy tego, bo nawet jeśli bym znalazł tą nową rzecz i wszystko odłożył, bo ty masz tą książkę, nie? I byś musiał to odłożyć, a jak ty już stąd nie wyjdziesz, no to jest przegrana gierka automatycznie. Więc jak stąd nie wyjdziesz, no to już na stówę nie wygramy.
Weź jakoś spróbuj bokiem, skacz czy coś. Nie wiem.
Nie umiem, nie można, zapomniałem, że tej grze się nie skacze.
No wiem, ale wiesz, może coś się akurat uje.
Próbuję. No próbuję. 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 Musi tu być coś, co nam pomoże.
No, wiesz, podać się to nie jest żadne te. Ej, bo ja też gdzieś... O, dobra.
Nie, nie o to chodzi.
O kurde.
Po prostu nie...
Pa, wlazłem w jakieś miejsce w piwnicy i widzę całą mapę.
Co?
Poza mapą. Dobra, ale tu nic ciekawego nie znajdę.
Może jakoś... Ja coś widzę nad lustrem.
Co widzisz nad lustrem? Czekaj, idę tam. Może to po prostu odbicie.
Jak stanę z mojej... Nie, to jak stanę tam, to coś widzę. A jeszcze widzę do...
Czekaj, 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 stanę tu.
Zaraz utkniesz razem ze mną, Wiksu. Tyle ci powiem. Tam coś w rogu.
Co ty widzisz nad lustrem?
Tam coś w rogu. Po lewej stronie w rogu.
Ale tu w lustrze w tym, czy tutaj w tym? W oknie.
No w ty właśnie.
W oknie.
Nie w oknie, w lustrze, w lustrze.
Co ty widzisz w rogu? Ja stoję tak samo jak ty i nic nie tu nie widzę. No jest taka jasna poświata, ale... Czy chodzi ci o lampę? To teraz ja tam muszę wejść.
Dobra, spróbuję jeszcze raz wejść.
Profilaktycznie.
Czemu? Nie właź tam, bo utkniemy obaj.
<laughs> Gdzie jesteś? O.
W piwnicy, patrzę.
A weź z tą książką idź do tego kominka.
Próbowałem coś wydrukować.
Idź do tego kominka. Może po kolei trzeba jakoś.
Bo ja mam pamiętnik, a nie wiem, czy to jest druga, to jest pamiętnik i nie ma ten jak.
A możesz to jakoś przeczytać? Czekaj, może tu jest w kolejności jakiej trzeba ten. Czekaj, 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 czekaj. No pierwszy to jest ten, potem jest pamiętnik, potem jest Teddy i potem jest personal photo.
Cześć?
Czyli pierwsza jest ta tablica.
A może to z tym...
Pierwsza jest tablica. Może to trzeba w kolejności tak jak tam pisze, nie? No ale to na pewno nie tutaj, bo tutaj nic się nie dzieje jak daje.
Może. Do lodówki, do piekarnika!
To może na ten rytuał, może na ten rytuał. Chyba trzeba wpisać ten. Where is Cassie Gameplay YouTube?
No to możemy zrobić cięcie i obejrzeć, zobaczyć, jaka to jest ostatnia rzecz.
<laughs> Nie, no nie, no wiesz. Co innego oglądać poradniki, a co innego grać. Ja to bym wolał to przejść bez żadnego tego. No tu jest wejście na górę, ale tu nic nie ma, tak ten.
Wszystko tu wygląda na dobre.
Nie, może tam jest jakieś zejście do dołu.
Ej, ja miałbym... Ej, wiesz co, tam mi się skojarzyło, co jest na ty i zaczyna na ty i kończy na ty.
No.
T-shirt. T-shirt.
Co? T-shirt?
T-shirt.
A t-shirt.
Zaczyna się na ty i kończy na ty. Może to jakąś koszulkę wchodzi.
Aha, na ty! Dobra, ja myślałem, że ty, Y, nie? Dobra, no to szukaj, no tu jest t-shirt.
Poczekaj. Co wzięliśmy z każdego... Z jakich pokoi braliśmy rzeczy?
Nie, no już wszystkich braliśmy, no to już nic nie zostało. Weź spróbuj jeszcze raz ten telefon.
Próbuję. Próbuję.
Dobra, no chyba GG. No i masz jeszcze Krypton 15 sekund na ogarnięcie czegoś, jak nie ogarniesz, no to już koniec.
Ja jeszcze tutaj rozglądam się, mogę.
<laughs> Presja czasu, pow.
Powiem tylko, że jeśli mamy to kończyć, to naprawdę miło było. Jeśli was ten film nie zanudził i wam się będzie podobał, proszę zostawić subskrypcję, łapki w górę.
<laughs> Spokojnie, to się nazywa magia montażu.
Napisać magia komentarzy i magia montażu, wszystkiego. I jeżeli będziecie mogli, to zostawcie komentarz, co możemy zrobić, by uratować Kasię z rąk jakichś szatanów.
Aha, dobra, Jezu, ty mówisz dlatego, bo to jest od Cassie, spolszczona wersja, o Jezu. Nie wiem, czemu nie skumałem tego kompletnie.
Czy nie kumałeś tego, co mówiłem?
Ja nie skumałem powiązania.
Mydła. Są mydełka, deseczka, spłuczka. Nie.
Ten się bawi w kiblu.
Fajnie tu mają.
Ej, co robi skater w toalecie?
Bogato. Siedzi na desce.
<laughs> Jeździ, jeździ. O Jezu, to jest taki stary żart, ale mi się skojarzył. Właśnie z tą sytuacją. Dobra, no. Mam nadzieję, że wam się spodobał, a my uciekamy z tego miejsca.
Ej, ja utknąłem.
Ilu?
Ja utknąłem.
A. Gdzie utknąłeś?
Kurde. Nigdzie nie utknąłem. Po prostu tak czuję, że coś mi nie daje myśleć. Coś mi nie daje spokoju. Jakbyśmy coś tu jest, ale tego nie widzimy. Coś możemy Nie.
Może mózg. <laughs>
Nie, tego tak akurat nie mam.
Dobra.